Jesteśmy w Wawrze, na terenie Szkoły Podstawowej numer sto dziewięćdziesiąt pięć. To tutaj powstała ogólnodostępna ścieżka edukacyjna, z której dowiesz się, jak gospodarować deszczówką w miejscu opadu. Odwiedź szkolne podwórko przyjazne klimatowi i skorzystaj z terenowej bazy wiedzy. W Warszawie już teraz dotkliwie odczuwamy susze, upały, nawalne deszcze, powodzie, a nawet wichury. Często zjawiska te związane są z nadmiarem lub niedoborem wody. Dlatego warto tworzyć miejsca sprzyjające retencji. Ścieżka prezentuje, jakie są ich rodzaje i które z nich możesz stworzyć na własnej działce. Spacerując, poznasz sposoby tworzenia ogrodów deszczowych, zalety zastępowania trawników łąkami kwietnymi czy możliwości zazieleniania dachów i ścian. A wszystkie te rozwiązania zobaczysz w terenie. Skanując kod Q R odkryjesz wiele dodatkowych materiałów. Wskazówki w nich zawarte krok po kroku przeprowadzą Cię przez proces tworzenia Twojego miejsca sprzyjającego retencji. A jeśli nie możesz pojawić się w Wawrze, odwiedź wirtualną wersję ścieżki na stronie s p k kropka sędzimir kropka org kropka p l. Film został zrealizowany w ramach projektu Szkoła przyjazna klimatowi, modelowe centrum edukacji na temat łagodzenia i adaptacji do zmian klimatu w mieście, dofinansowanego przez Islandię, Liechtenstein i Norwegię w ramach funduszy E O G, w ramach programu Środowisko, Energia i Zmiany Klimatu. Obszar programowy Klimat. Wspólnie działamy na rzecz Zielonej Europy.